Dobra, dzień dobry, witajcie w kolejnym odcinku Tibijskich Przygód. E, Jesteśmy na Derashi i idziemy na termitkę. Chcę te konie dzisiaj machnąć jeszcze. Ale to po kolei. Po kolei, ale no cały czas zapominam o nich, więc tak. Po kolei z przymrużeniem oka. Zrobimy termity, postaram się tam wyskoczyć. Tylko pieniążka potrzeba. Mhm. Dobra, trzymajmy się teraz na razie prawej strony, a później będziemy wracać lewą i w ten sposób odkryjemy w sumie wszystko, co możliwe do odkrycia. U, mają dużo życia. Tylko nie wiem, ile ich tu jest. Jak będzie mało, przekichamy, bo w sumie ja sobie zaznaczyłem, że termity, ale jak za mało, no to, to nie ma sensu, żebyśmy tu siedzieli. Nie, są niby pojedyncze sztuki, ale nie jest chyba źle. Object. Object, okay. Listen yourself.
No, tu jest sporo mumii, ale mumia to mumia. Nie interesują nas. Ja tu chyba nie wszedłem. Czy to był błąd? Chyba tak. Chyba nie powinienem brać tych termitów, ale dobra, no. Na razie jeszcze pójdziemy. Odkryjemy to wszystko. No, będziemy rerolniemy te termity chyba. Enter the inner sanctum. T P. Nie słyszę. Teraz dopiero słyszę coś.
Dobra, pauzujemy na chwilkę. Dobra, odpauzujemy, odpauzowujemy odcinek i idziemy na razie do Thais. Eee, idziemy do Thais rzucić e, parę fireball na te konie, żeby skończyć te konie, żeby już nie było tych koni. Dobra, zmiana planów, podejdziemy najpierw na te termity. Kasia mówi, że wie, gdzie są, to jest na, tutaj na Krachmon, to sobie skoczymy. Krachmon jest.
No i gdzie? Gdzie, Kasiu? No dobra, jestem. Okej, no to zakładam, że to ta dziura. Larwy są na wstępie? Larwy są na wstępie? Niżej? Dobra. A, ja mam zapisane nawet. Dobra. Dobra, poodkrywamy sobie tutaj obszar. Okej, no na razie chcę odkryć ten teren. Jak już tu jestem, to...
No dobra, to ciśniemy termity. Terramity. Terawita, terawita. Ile ich mam? Mm, siedemdziesiąt trzy ogólnie. I dobra. Ja tutaj nie będę tak stał jak ty. Ja sobie pójdę troszkę dalej, bo chcę pozwiedzać po prostu też ten cały obszar, więc jest w ogóle wejście do góry. Dobra. No nie szkodzi. Ja bardzo chętnie odkrywam nowe miejsca. Spoko. Ile to jest warte? Encyklopedia sześćdziesiąt G P U Jasira. To? sto siedemdziesiąt G P, ok. Zrp, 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 zrp. I co tutaj mamy wyjście? Ok, tu też sobie oznaczmy. Dobrze.
Pójdziemy po schodkach do góry. Zobaczymy, co tam jest. O proszę, przejście z mańki w mańkę. Edit ma... A nie, w sumie moment, bo ja tam jeszcze nie sprawdziłem. Zanim tu sprawdzimy, to jeszcze mi zależy, okej. Tutaj są trzy korytarze. Tak. Dobra. Edit mark, dobra, to sobie damy tuk, to sobie damy tuk i to sobie damy tuk. Pięknie będzie znaczone. Pytanie, czy dalej też są? Czy to jest taki... Nie, to jest taka zamknięta przestrzeń, okej. Czyli ten drugi korytarz to pewnie tak samo. Nie powiem. Popędzlałabym coś. No i dobra, mamy tu w sumie odkryte wszyściutko. <clears throat> No. Dalej. O, kolejne korytarze, dobra. Jakiś też większy obszar. Pierwsza w prawo, jak zwykle. Jak zazwyczaj, no. Może nie zwykle, czasem idziemy w lewo, ale rzadko.
Poprzekopywany teren jak cholera. Dobra, chcę tutaj wszystko odkryć, więc yy, nawet jak skończymy sobie tego taska, to i tak jeszcze pociśniemy troszkę. Time reward. Ok, co my mamy? Orc Spearman, Mad Scientist. Eee, no nic mnie nie interesuje, rerolka walimy. Speednet, ale dziewięćdziesiąt siedem, no to jest dużo. A z drugiej strony są też hieny. Proszę. No, dziękuję. Tylko teraz mam dylemat. Mamy speednetę, ale kurczę, siedzenie na pięciu sztukach będzie cały odcinek pewnie. Natomiast hieny też fajnie by było skończyć, ale speednetle, kurde, tak ruszyć mocno, już potem nie musiałbym ich dziabać. Zrobić jedną piątą to jest dużo. Uuu, dobra, to jest przejście tutaj na Port Hope. Dobra, odkryjemy to wszystko i jak już jesteśmy na Port Hope, to może zróbmy te speednetle, kurde belek, no. dziewięćdziesiąt siedem, no dużo, ale z drugiej strony no, też będzie dużo do taska.
Tylko najpierw tu odkryję. Dobra, wezmę. No, no, no nie chce mi się jak cholera. Dobra, nie ma, że mi się nie chce. Bierzemy te speednetle. No. Elefant zrobiony. To znaczy bestiary progres. Nie tam, nie wiem, dwieście pięćdziesiąt się ududziło. Flamingo możemy uderzyć. No i co? I w dół. <clears throat> No jest honeycomb. Fajnie. Proszę. Zaraz przyjdę. Wiem, gdzie, w którym miejscu się zatrzymam. Także chwilkę.
Spitnety akurat w jednym miejscu się respią. Można Firefielda rzucić i z głowy. O ile zabije, ale powinien chyba. Mi się wydaje, mam nadzieję. No, zobaczymy. Jak zabiję, to będę zamiast, yy, zamiast robić tak, że po prostu będę yy, tam stał i bił te spitnety, to będę rzucał tego Firefielda. One się leczą. Mm, nieprzyjemnie. Dobra, zaraz, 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 zaraz zobaczymy, sprawdzimy. Oni będą wpadały, dobra, ale póki co kończę odcinek. Na razie, cześć.